Jestem w Poraju na drodze wojewódzkiej numer siedemset dziewięćdziesiąt jeden. Przyjechałem tutaj od strony Żarek Letnisko. Jestem chyba gdzieś w centrum miasta. Przede mną rondo. Natomiast za rondem dostrzegam, że jest tam market. I na ten market chciałem się tutaj dostać. Pierwsza myśl, że pewnie będzie tutaj jakiś zjazd z ronda, aby wjechać na, na tenże market. Tymczasem okazuje się, że mijam pierwszy zjazd, nie ma tutaj żadnego zjazdu na market. Za drugim zjazdem, jak widzimy, również nie mam żadnego zjazdu na market, więc zrobię sobie kółeczko po rondzie, już troszkę można powiedzieć zniesmaczony. I generalnie powinienem, jadąc od Żarek, skręcić w prawo, a następnie wykonać skręt w lewo. Tutaj w tym właśnie miejscu powinienem wjechać na właśnie ten market. Troszkę bez sensu, taki bym powiedział, zjazd, bo ten pojazd skręcający w lewo może tak naprawdę no niepotrzebnie blokować pojazdy, które są za nim. Nie wiem dlaczego, budując rondo, nie pomyślano od razu, aby z ronda zrobić zjazd na ten, na ten market. Szkoda, że tego nie zrobiono. I uważam, że tak jak ja się pomyliłem, koniec końców na ten market nie skręciłem. Myślę, że takich kierowców niemiejscowych, którzy mogliby tak naprawdę do tego marketu sobie w jakimkolwiek celu podjechać, tego po prostu nie zrobi ze względu na ulokowanie tego wjazdu na tenże market. A szkoda, tak naprawdę. Cóż, będąc tutaj następnym razem, będę wiedział, jak pojechać. Miejscowi wiedzą, jak pojechać. I szkoda, że na obcych nie chce się w jakiś tam sposób zarabiać.